Witaj serdecznie, drogi widzu. Potrzebujesz postawić swój serwer FiveM na porządnej maszynie, jednak nie chcesz przepłacać? Świetnie trafiłeś, ponieważ oferuję wysokiej jakości hosting za okazyjne ceny. Więc pozwól, że dzisiaj zachęcę Cię do skorzystania z mojej oferty. Na początek wróćmy do ceny, jaką miesięcznie przychodzi Ci zapłacić za hosting. Zweryfikowałem wiele firm i zawsze przy gotowym serwerze pojawia się drobny haczyk. Albo cena jest okazyjna, a specyfikacje świetne, ale firma mocno ogranicza ilość dostępnych slotów oraz dostęp do TXAdmina, który świetnie oczywiście ułatwia pracę, lub cena jest duża i serwer zapewnia nieograniczoną ilość slotów i dostęp do TXAdmina, ale przez wzgląd na cenę zwykła osoba, która chce po prostu porobić lub pograć sobie, nie zakupi takiego serwera, ponieważ nie ma tylu pieniędzy. U mnie nie macie takiego problemu. Hosting możecie kupić słabszy za 30 zł lub lepszy za 90. Cena 90 zł też nie jest zbyt wygórowana, ponieważ zwyczajne serwery z tą specyfikacją mogą kosztować nawet do 300 zł miesięcznie. Jedynym problemem są ograniczone miejsca. Jednak im więcej osób wynajmuje, tym więcej mamy pieniędzy, aby organizować dla Was kolejne maszyny, dzięki czemu wspólnie możemy pozbyć się tego problemu. Aktualnie posiadam 3 wolne miejsca, jednak wszystko się cały czas zmienia. Miejsca się zwalniają i zaraz po tym zajmują. Ale jeśli utrzymamy stałą wartość zapełnionych obu naszych ofert, być może już w listopadzie pojawi się serwer, na którym będę mógł sobie pozwolić na danie dostępu nawet do 10 osób równocześnie. Następnie mamy sposób wykonywania usługi, jakość obsługi oraz urozmaicenia, które otrzymujecie w cenie. Początkowo po ustaleniu formy płatności i zweryfikowaniu jej rozpoczynam pracę. Klient otrzymuje informację, że jego serwer będzie gotowy od 30 minut do maksymalnie godziny. Po tym czasie osoba otrzyma schludną wiadomość ze wszystkimi informacjami dotyczącymi jego konta. A co taka osoba otrzymuje? Niezależnie czy nabywasz najtańszy czy najdroższy hosting, pakiet w cenie pozostaje ten sam. Jedyne, czym się różni najtańszy od najdroższego serwera, jest jego specyfikacja, ilość RAMu, miejsc na dysku, prędkość procesora i ilość jego rdzeni oraz końcowo prędkość internetu. Ale wracając do tematu, osoba, która nabywa hosting, otrzymuje własne konto FTP. Jeśli ktoś ma specjalne wymagania, może mieć swój prywatny login i hasło. Jeżeli jednak klient nie ma pomysłu na swoje prywatne hasło oraz login, nadaje przypadkowe. Osobiście je wymyślę i przepiszę do waszego konta. Prywatna baza danych. Osoby wynajmujące hosting otrzymują ode mnie jedną bazę danych. Do nich oczywiście też podchodzi to co w FTP, czyli prywatny login i hasło, jeżeli ktoś sobie taki zażyczy. Jednak wracając do tematu, nie ma problemu, jeżeli ktoś potrzebuje więcej niż jedną bazę. W dużym skrócie osoba wynajmująca może mieć tyle baz, ile potrzebuje, a to wszystko w cenie hostingu. Pulpit zdalny. Każda osoba wynajmująca serwer, mimo iż oprogramowanie serwera to Linux, które zazwyczaj obsługuje tylko format FTP przy wynajmie wirtualnych maszyn, na moim hostingu mimo wszystko będziesz posiadać dostęp do pulpitu zdalnego. Na takowym pulpicie możesz edytować masowo pliki przez Visual Studio Code lub możesz wykorzystać go do szybszego usuwania lub kopiowania dużych plików na swoim hostingu.
Jedynym minusem tego pulpitu jest jego niska wydajność, jednak przy większych pracach okazuje się bardzo pomocny. Konfiguracja serwera. Osoba nabywająca u mnie hosting, nim go otrzyma, będzie miała skonfigurowany serwer pod względem FiveM'a. Dodam skrót na CFG oraz pliki podstawy. Później osoba może je zmienić we własnym zakresie. A co to w dużym skrócie oznacza? To oznacza, że skonfiguruję za was cały serwer i nie będziecie musieli się tym martwić. Kiedy otrzymacie już swoje dane do logowania, będzie na nich skonfigurowany txadmin, a na serwer będzie można wejść. Na nim będzie zwykła podstawa, tak jakby był to localhost. Jednakże od localhosta będzie różnił się tym, że będą na niego mogli wejść inni gracze. Porty serwerowe. Jeżeli klient zechce, mogę również ustawić specjalne numery portu na serwer oraz txadmina. Oczywiście, jeżeli te nie będą wcześniej zajęte już przez inny serwer. Backupy. Wynajmujący robi backup we własnym zakresie, jednak dla moich usług od września pojawi się nowość, gdzie to ja osobiście wszystkie konta razem z ich zawartością będę przechowywał na najbliższy miesiąc. W razie awarii całej maszyny cały czas będzie istniał backup z pierwszego dnia miesiąca. No i finalnie moi klienci. Z racji, iż we wrześniu blokuję moje PV dla obcych osób, dlatego każdy z moich klientów zostanie dodany do listy moich znajomych, tak aby lepiej móc utrzymywać kontakt. No i jak na ten moment to wszystko, co oferuję. Pamiętajcie jednak, że w przyszłości mogą się pojawić różnorakie innowacje i zmiany. Teraz chciałbym wam zaprezentować, jak wygląda przebieg wynajmu jednej z moich usług. Dzięki użytkownikowi Bartek jestem w stanie wam to pokazać na żywym przykładzie z powodu, iż kilka godzin przed upublicznieniem tej promocji złożył zamówienie na jeden z moich hostingów i zgodził się na pokazanie jego sprawy jako przykład dla innych, za co jestem mu niezmiernie wdzięczny. Tak więc na początek zaczynamy od utworzenia ticketa. Jak widzicie, są tu podane szczegółowe informacje na temat moich usług. Również ważnym elementem jest wcześniejsze wybranie formy płatności. W przypadku Bartka jest to niecodzienna metoda, czyli PaySafeCard. Z powodu, iż PaySafeCard jest niecodzienną formą płatności, wypłaty różnią się nieco od pozostałych, dlatego też wiążą się z tym spore prowizje. Na szczęście Bartek był na to przygotowany. Po 20 minutach otrzymał ode mnie odpowiedź zwrotną, gdzie jak najlepiej wytłumaczyłem mu, jak będzie przebiegała płatność. Po przedstawieniu stawki prowizji podałem mu odnośnik do strony, w której przyjąłem płatność. Okazało się, że źle obliczyłem prowizję i nie otrzymałem 34, a 31 zł. Jednak nie będę zmieniał zdania ze względu na moje pomyłki. Bartek zapłaci 40 zł, jak wcześniej było ustalone. Po otrzymaniu płatności Bartek otrzymał informację, iż jego serwer będzie gotowy do godziny. Dodatkowo nadałem mu rangę, która umożliwi mu napisanie opinii na temat moich usług w przyszłości. A tutaj widzicie potwierdzenie, iż Bartek wyraził zgodę na pokazanie jego sprawy w odcinku, za co bardzo mu dziękujemy. Jednak Bartek jako pierwszy klient poprosił mnie o rzecz, która istnieje w cenie oferty, czyli nauka używania pulpitu zdalnego na Linuxie. Pulpit, jak wcześniej wspomniałem, jest dostępny dla każdego klienta, jednak mało kto go używa. A ten, jak wcześniej wspomniałem, również nie raz może ułatwić życie. Ale ostatnią rzeczą, którą chciałbym wspomnieć, to opinie na temat usług. W dniu 21.08.2023 roku wszyscy aktualni wynajmujący otrzymali specjalną rolę, dzięki której mogą składać swoje opinie.
Z biegiem czasu, mam nadzieję, i znajdzie się więcej osób chętnych złożyć swoje opinie na temat naszych usług. Na ten moment osób, które mogą złożyć opinię, jest tylko 4, nie licząc mnie oczywiście, bo też ja osobiście korzystam ze swoich usług. Tak więc jeżeli udało mi się Ciebie zachęcić, zapraszam do otwarcia ticketa, w którym są opisane wszystkie szczegóły, a po zapoznaniu się z nimi wyślij krótką wiadomość, jaki hosting by Cię interesował i kiedy chcesz go wynająć. Po napisaniu wiadomości pamiętaj o tym, że średni czas mojej odpowiedzi to 1 godzina, od 7 do 22 oczywiście. W późniejszych godzinach na odpowiedź można czekać nieco dłużej. Także dziękuję wszystkim za obejrzenie materiału. Zapraszam na moje inne materiały, które są aktualnie pokazane na ekranie, a ja na ten moment się z wami żegnam.